Dzień dobry, witam Państwa. Szymon Łączny i Centrum Kompetencji BASF w Pamiątkowie. Wielkopolska, kolekcja odmian rzepaku ozimego InVigor. Dzisiaj znajdujemy się przy odmianie Tuba, najnowszej odmianie zarejestrowanej w Krajowym Rejestrze na początku 2022 roku. Najnowszej z kolekcji odmian InVigor. Tuba to odmiana mieszańcowa, cechująca się jednak umiarkowanym tempem wzrostu jesiennego, umiarkowanym wigorem wzrostu jesiennego, dzięki czemu jest polecana do wczesnych i optymalnych terminów siewu. Dzięki takiemu wigorowi nie wyrasta nadmiernie przy wspomnianych wczesnych siewach. Odmiana ta cechuje się wysokim i stabilnym plonowaniem nasion, jak i tłuszczu. Co ważne, posiada bardzo korzystny profil zdrowotnościowy, ponieważ Tuba posiada odporność na suchą zgniliznę kapustnych dzięki wbudowanemu genowi RLM7, posiada odporność na wirusa żółtaczki rzepy oraz dobrą tolerancję na zgniliznę twardzikową i wertycyliozę. Korzystając z takiego pakietu cech, takiej charakterystyki odmiany, zachęcam Państwa do sięgnięcia po odmianę Tuba i wypróbowania go na własnych polach, siejąc rzepak ozimy w najbliższym sezonie. A zanim jeszcze dokonacie ostatecznego wyboru, oczywiście spotkacie się z wynikami plonowania z Centrum Kompetencji BASF w Pamiątkowie, jak i pozostałych centrów w Polsce. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.
BASF. We create chemistry.